Cześć wszystkim bardzo. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało z nowego miejsca. Tak jak mówiłem, przeprowadzka w trakcie. Jak widać za mną jeszcze wygląda to, jak wygląda. Jest ciężko i fizycznie, i psychicznie, jeżeli chodzi o przeprowadzkę, ale się staram, żeby to jak najszybciej skończyć, już wrócić na normalne funkcjonowanie i taką normalną obecność też w social mediach. Ale do tego pewnie jeszcze z tydzień, jak nie więcej. Ale powoli, powoli wracamy. Dzisiaj szybko, szczególnie jeżeli nie będzie pytań i zaangażowania z waszej strony. Jeszcze sobie tu tylko poklikam, a widzę, że się ktoś tam pojawia. Więc jeżeli nie będzie zaangażowania z waszej strony, to mam trzy tematy, które chciałbym powiedzieć, które są też jakby wrzucone w opisie wydarzenia. Dzień dobry wszystkim tym, którzy się pojawiają. Prośba o pytanie, jeżeli się pojawią, jeżeli nie, to szybkie trzy tematy, bo przeprowadzka, która się odbywa, trochę mnie wykańcza powoli, więc chciałbym też odpocząć. Ja chciałbym dzisiaj powiedzieć o trzech tematach. Pierwszy to temat Psiego Parku. Działamy, staram się tutaj trochę jakby zintensyfikować te działania. Dzięki Kasi i Anieli widzieliśmy się pierwszy raz jakiś tydzień, 2 tygodnie temu. Widzimy się również w sobotę o godzinie 10 przy lagunie od strony boiska. Teren, który mamy do uprzątnięcia, czy który chcemy zagospodarować, trzeba oczyścić szczególnie z gałęzi i kamieni. Udało się porozumieć z jednym z lokalnych deweloperów czy osób działających w branży budowlanej, że będzie koparka, która zniweluje ten teren, ale trzeba go też w pewnym sensie przygotować, żeby te kamienie też gdzieś tam nie przeszkadzały, żeby nie były rozrzucone po terenie, bo później i tak będzie trzeba je uprzątnąć, bo tego nie chcemy, żeby było w terenie. Jeżeli chodzi o górki i tak dalej, to może być, nie może być wyrw takich niespodziewanych nierówności terenu, ale jak najbardziej różne ukształtowanie terenu jest tutaj możliwe.
To jest jedna kwestia, której chciałem powiedzieć. Druga kwestia, o której chciałem powiedzieć, to jest rejestr wyborców. Zbliżają się wybory do jednostek pomocniczych, Rad Osiedla, Święta Katarzyna, Żerniki, Radwanice i Rady Mieszkańców Siechnic. Tam jest trochę inaczej niż w sołectwach. W sołectwach ważny jest rejestr wyborców w dniu wyborów czy w dniu zebrania wiejskiego drukowany. Jeżeli chodzi o Radę Osiedla, kalendarium mówi o tym, że do 12 maja ten rejestr wyborców się liczy, jakby ten wpis do rejestru wyborców, więc zachęcam wszystkich, którzy nie są zameldowani na terenie Siechnic, do tego, żeby przynajmniej się wpisać do rejestru wyborców, żeby można głosować tutaj na miejscu. Ten wpis będzie ważny zarówno w wyborach do jednostek pomocniczych, czyli do Rady Mieszkańców, ale również w wyborach tegorocznych parlamentarnych, jak i w przyszłorocznych samorządowych, więc jeżeli chcecie tu mieszkać dłużej niż rok, ale chcecie też tutaj głosować, to warto do rejestru się wyborców zapisać. Można to zrobić online, można to zrobić fizycznie. Online przy użyciu ePUAP-u działa to dość, dość sprawnie. I można to, jeżeli chodzi o kwestię wyboru do Rady Mieszkańców Siechnic i rad pomocniczych, rad osiedli, to trzeba to zrobić jutro najpóźniej. Jeżeli chodzi o wybory parlamentarne, można to zrobić oczywiście później, co nie zmienia faktu, że zachęcam do tego, żeby meldować się w gminie Siechnice, bo to też jest kwestia podatkowa, oczywiście też gdzieś kwestia janosikowego między innymi, ale warto, żebyśmy wiedzieli, ile jest mieszkańców w gminie Siechnice i też pod tym kątem mogli pewne rzeczy planować, też pod kątem okręgów czy obwodów szkolnych i tak dalej, i tak dalej. Dzień dobry, dzień dobry, bo widzę, że pojawiają się kolejne osoby, więc prośba o zadawanie pytań, jeżeli się takie pojawiają, albo jeżeli macie jakiś temat, który warto było przedyskutować, czy dzisiaj, czy na późniejszych live'ach, to prośba o zostawienie takiej wiadomości w komentarzu. Ja chętnie się odniosę albo zaplanuję takiego live'a. I ostatni temat właśnie w kontekście tych tematów, które są szeroko dyskutowane i które cieszą się dużym zainteresowaniem, to jest komunikacja miejska czy komunikacja zbiorowa. Pojawił się przetarg 5 maja, przetarg uruchomiony przez burmistrza w trybie takim, nazwijmy, bez zachowania takich dobrych praktyk, które zazwyczaj są, ale jest on standardowo zwołany i tutaj no, będzie procedowany, tak? My więcej, czy ja, czy my powiemy więcej na ten temat 25 maja, to będzie czwartek na live'ie o komunikacji. Będzie nas tu dwójka albo trójka. Mikołaj Kwiatkowski i Mateusz Niczypor. Porozmawiamy o tym, jak wygląda ta komunikacja, jak mogłaby wyglądać, co jest w tym przetargu. Już dzisiaj serdecznie zapraszam. Będzie można oczywiście zadawać pytania, tak to jak to ma miejsce co tydzień. Tak jak powiedziałem, poruszymy zarówno kwestię tego, jak wygląda specyfikacja warunków zamówienia tego przetargu, który został ogłoszony przez gminę Siechnice. Jeżeli pojawi się do tego czasu również przetarg wrocławski, to na pewno porównamy niektóre parametry z tych obu przetargów. No i porozmawiamy też o tym, jak wygląda komunikacja w innych miastach, jak mogłaby wyglądać. Może pojawią się też jakieś pytania, które w późniejszym terminie skierujemy do urzędu, czy do samego ogłoszonego przetargu. I tyle z mojej strony, więc jeszcze raz tak streszczając, Psi Park, działania dotyczące uprzątnięcia terenu w sobotę, najbliższą sobotę o godzinie 10 spotykamy się koło laguny, pomiędzy laguną a stadionem miejskim o godzinie 10, uprzątnięcie gałęzi i kamieni. Następnie będzie zaplanowane równanie terenu przez koparkę. To jedna kwestia, druga, rejestr wyborców, możliwość wpisania się do jutra, jeżeli chcecie zagłosować w wyborach do Rady Osiedli i do Rady Mieszkańców Siechnic. I trzecia kwestia, live 25 maja dotyczący komunikacji. Oczywiście live za tydzień w czwartek też normalnie ma miejsce, ale ten o komunikacji 25 maja w czwartek, czyli za 2 tygodnie, na który już dzisiaj serdecznie, serdecznie zapraszam. Pytania się nie pojawiają, tak jak powiedziałem, ze względu na przeprowadzkę i wszystko z tym związane. Nie będę jakby kontynuował tematów i też jakby nie przygotowałem tematów takich, żeby tutaj tak standardowo pół godziny mówić o czymś, czy nawet czasami godzinę. Jeżeli nie pojawiają się pytania w czacie, a takich w tej chwili nie widzę, zerknę sobie jeszcze na forum, czy coś się pojawiło, ale jeżeli się nic nie pojawia, to ja będę po prostu kończył. Do zobaczenia w Do zobaczenia w sobotę, mam nadzieję. Mam nadzieję, że tam zobaczymy się na Psim Parku, razem podziałamy. Jeżeli ktoś ma ochotę, można przyjść również z grillem, bez psów najlepiej, bo robimy dla nich park, ale to nie jest jeszcze czas, żeby one gdzieś tam w koło biegały, stresowały się, czy wręcz, że tak powiem, przeszkadzały, odwracały naszą uwagę. Na to przyjdzie czas. Sobota, 10 rano, 2-3 godzinki, mam nadzieję, popracujemy, później będzie można korzystać dalej z soboty. Jeżeli będzie taka piękna pogoda jak dzisiaj, to może być naprawdę fajny, fajny, fajny weekend. Za dzisiaj serdecznie dziękuję, do zobaczenia, dobrego, dobrego weekendu i słyszymy się i widzimy w terenie w gminie Siechnice. Pozdrawiam serdecznie, cześć.